Już tak długo idziemy, a, a nic się nie dzieje.
Motyla noga, uratowałbym jakąś księżniczkę.
No. A ja bym sobie zabił jakiegoś orka.
Tak, to ciągle to samo.
No.
Teleport! Stój! Kim jesteś?
No przecież stoję.
Cholera. To się nie ruszaj!
Zagram wam piosenkę. O, jak dobrze byłoby sobie uratować jakąś piękną księżniczkę. Księżniczkę, którą zły czarnoksiężnik porwał i umieścił w swojej wieży w środku zaczarowanego lasu. Hmm?
Dobre.
No. Hmm? No pewnie, że dobra, bo wymyśliłem najlepszy bard na świecie. Pablo de Mazurro.
A kto to?
Ja.
Kto wygrał?
Ja grałem.
Chłopie! To ty, panie! To pan nie wie, że w lesie nie można hałasować?
Ja tam...
No zwierzynę mi płaszysz! Pomyśl ty!
Pan się na sztuce nie znasz. Tyle panu powiem.
Tobie mam twoją sztukę, jestem strażnikiem lasu. Radosław na mnie wołają. No, ty kim ty jesteś, żeby mnie chłopie pouczać?
Jam jest wielki mag. Gindulf. A to jest mój towarzysz. Rycerz Ragnar i rycerz Duży Joe. A to jest nasz nowy przyjaciel. Pablo de Mazurro. Znany bard.
Ta, przyjaciel od razu. Ej, no dopiero przed chwilą się spotkaliśmy. Ej, a tak, a tak by the way, wiecie, że ta księżniczka z mojej piosenki tak naprawdę istnieje?
Serio?
No serio, serio.
Kurde, no chłopie, to trzeba było tak od razu, idę z wami.
A będą jacyś orkowie?
Ej, stary, całe stado orków. Sam bym już ją dawno wyciągnął, no tylko armia orków tam stoi.
Idziemy! Idziemy!
Aha.
No, no, no. Idziemy.
Tą drogą! Na pewno.
Ej, stójcie, nie, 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 nie. Słuchajcie, to jest zła droga. Tam jest mroczny las, a my pójdziemy przez mroczny las. Chodźcie.
Tylko, tylko pamiętajcie się, strzeżcie się.
Ale, ale przez mroczny las.
Przez mroczny.
Ale to tędy. Stójcie! Patrzcie!
Człowiek widmo to jest człowiek widmo to jest człowiek widmo to jest.
Człowiek widmo! Nie widzę! Oto człowiek widmo jest!
Człowiek widmo to jest człowiek widmo to
Ej, słuchajcie, może go poprosimy, żeby się do nas przyłączył.
No!
jest niewidoczny.
Nie możemy! Goni go nie, niewidzialny templariusz!
Niewidzialny templariusz ma moc celtycką.
Gdzie? Nie widzę! Jest niewidzialny!
Templariusz strzela z kuszy wodzów angielskich.
To...
Ej, co to się porobiło? Popatrz, jakiś przybierańcy biegają po tym lesie.
No.
Koniec świata. O, kiszka! To szaman orków kung fu i jego złowroga banda!
Do broni!
O nie, Ragnar! Ej, chyba, chyba już mi tego nie będzie.
Bydło! Bydło!
Sorry, ale... Ale testy musimy sobie zrobić. Ale wiesz co? Gdybym ja zginął w walce, chciałbym mieć magiczny pogrzeb.
Magiczny pogrzeb! Szkoda go.
No. Ale przynajmniej miał magiczny pogrzeb. No.
Patrzcie, diabeł!
Cóż to za dzielni mężczyźni?
My jesteśmy grupą przygodowiczy, szukającą przygód, która idzie uratować królewnę, wróć, księżniczkę ze szponów nikczemnego czarnoksiężnika, który uwięził ją w wieży.
A po co?
Taki jest nasz obowiązek.
A może zostalibyście z nami?
No, w sumie.
Nie, nie możemy zostać.
Ej, ej, ja, ja bym został.
Ale nie możemy.
Bo?
Bo to jest nasz święty obowiązek. Musimy ratować wszystkie księżniczki. A nie.
Ale jest tak zimno. A mamy rozgrzewające wino i ciepłe posłania.
Mnie to przekonałeś.
Ej, to co, zostajemy?
One rzuciły czar. Uciekajmy!
Rzeczywiście.
Cześć!
Zabieraj, zabieraj Radosława!
Stać! Jestem strażnikiem mostu. Musicie zapłacić mi pytanie na
Ej, nie zbliżajcie się do niego, patrzcie, to jakiś popraniec, patrzcie, on ma trenowaty!
Zapłaćcie metał.
Ej, słuchaj, może zrobimy tak. Nie mamy pieniędzy, ale zagram ci piosenkę.
To musicie...
O, nie zapłacimy mita, ale bez myta napełnisz dwa koryta.
To musicie odpowiedzieć na zagadkę.
Co ty na to?
Co myślał Mel Gibson, kręcąc Pasję?
Ej, to miała być łatwa zagadka. Ej, dobra, chodź. A podpowiedź?
Nie ma podpowiedzi.
A na, a na jaką literę się zaczyna?
Na Z?
Ej, wiemy. Uwaga, mówię. Zezowate ząby.
Nie.
No to teraz pokazaliśmy mu, gdzie raki zimują.
Każdy będzie przed nami uciekał, gdzie pieprz rośnie. Jesteśmy niepokonani.
Idziemy. Teraz zaraz za tym mostem jest już wieża czarnoksiężnika. Chodź.
Ola Boga! Ale ze mnie frajer pompka, przecież mam tu zwój wskrzeszenia. Wskrzesić Ragnara możemy.
A skąd masz ten zwój?
Znalazłem w gulaszu. Powiedzmy.
Okej.
Ha, hum, ha, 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 se,
Ej, co ty zrobiłeś?
Ola Boga, nie ten zwój. To był zwój uśmiercania.
Zadziałało.
Jednak nie jestem takim złym czarodziejem.
Jak my teraz pokonamy czarnoksiężnika?
Księżniczkę łatwiej na trzech dzielić niż na czterech.
Racja.